Kolejna praca, jaka się tutaj szykuje, warta udokumentowania, no to BMW E39. Przed chwileczką skończyłem Avensisa, których robię prawie codziennie, więc już mnie na tyle to nudzi, że nawet nie robię filmów. Tutaj przypomnimy sobie troszeczkę o budowę lamp E39, dlaczego słabo świecą, jak to naprawić, więc robimy ten materiał. Z zewnątrz co widzimy? Widzimy żółte klosze matowe. No, na pewno nie podnosi to atrakcyjności auta, działa wręcz przeciwnie. Dodatkowo troszeczkę tłumi strumień światła, ale przyczyną słabego światła jest lustro soczewki, o którym powiemy później, jak lampę rozbierzemy i zobaczycie, jak to lustro wygląda. Zawsze w tych lampach, o widzicie, jak jest luźne, są skruszałe i połamane regulatory. W każdej lampie są po dwa. Taki nowy regulator kosztuje 45 zł. Także trzeba wymienić dwa regulatory w każdej lampie. O, ta też jest luźna. Widzicie, to powinno być sztywne. To sobie luźno tam wisi w środku, nic tego nie trzyma, nie idzie lamp wyregulować, ustawić. Trzeba te regulatory wymienić. Trzeba spolerować klosza i zregenerować, zabezpieczyć go. To jest 125 zł za jeden klosz. Lustro soczewek wymieniamy, to jest 350 zł za lampę. I tak naprawdę to trzeba zrobić w tych lampach, żeby wyglądały i świeciły jak nowe. Tu widać w środku jakieś fragmenty białego plastiku. Prawdopodobnie to są fragmenty starych regulatorów. Ktoś już myślę, że próbował te lampy otwierać, ale nie wziął pod uwagę, że one są sklejone, że to nie są tylko spinki. I w jednej, i w drugiej lampie te elementy mamy połamane przy kloszach. No, tak jak mówię, w środku elementy plastików. Uchwyty górne całe. Tutaj nie ma takiego uchwytu, takiej spinki do trzymania listwy pod lampą. Pozostałe uchwyty wyglądają na całe. A budowa też. Nie widzę na razie żadnych pęknięć. Także trzeba wymienić regulatory, lustro soczewki, spolerować, zabezpieczyć, zregenerować te klosze, które są w fatalnym stanie.
Słuchajcie, mam już rozkręconą tak całkowicie soczewkę, ten projektor ksenonowy, jaki jest w E39. I to jest lustro, jakie się tam znajdowało. Jeszcze z żarówką. I widzicie, no fizyki nie oszukamy. Żarówka się nagrzewa, ciepłe powietrze z tej żarówki idzie do góry, więc największe zniszczenie jest tuż nad żarówką. To nie jest brudne, zadymione, po prostu jest spalona ta powłoka aluminium, która powinna odbijać światło. Niestety to światło nie jest odbite, nie wydobywa się w ogóle strumień światła z lampy. Tak powinno wyglądać te lustro, widzicie? Ta powłoka lustrzana jest idealna, można się przejrzeć, odbija światło. Także wymieniamy te wypalone na zregenerowane, czyścimy lampę, wymieniamy regulatory, regenerujemy klosze i lampa będzie świeciła i wyglądała jak nowa. A to jest prawdziwa, prawdziwa przyczyna słabego światła. I proszę mi wierzyć, najczęściej nie trzeba wymieniać żarówek, przetwornic, bo od tego zaczynacie. Niepotrzebnie ładując się w dodatkowe koszty, po prostu trzeba wymienić lustro, czy też napylić tutaj nową warstwę aluminium i lampa będzie świeciła jak nowa. A więc słuchajcie, lustro wymienione, klosz zregenerowany, no i lampa, sami widzicie, że wygląda jak nowa. Dobra, tak szybciutko, bo za chwileczkę trzeba wysłać te lampy. Tu jest druga, dla porównania jak to wyszło. Teraz jestem pewny, że lampa będzie świeciła jak nowa.